Nastała jasność. <laughs> Można się tutaj rozejrzeć. Dzisiaj będzie szybki przegląd gabloty. Co się zmieniło? Co nowego? Zapraszam. Jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, ja jestem Ewa, a to kanał Rajskie Rośliny. Na najwyższym piętrze dużo nowych przyrostów. Burle Marx w tym momencie puszcza już 2, 3 stożki. Także super. Strawberry Milk. No niestety tutaj drugi liść z kolei cały biały, cały różowy. Ale zobaczymy. Dam mu jeszcze szansę przed cięciem, bo już pojawiły się korzenie powietrzne. Także w razie czego ten szczyt z regresu można uciąć. Z zmian pojawił się tutaj grubosz. Zazwyczaj stał przy akwarium, ale miał za mało światła. I taki biednie rośnie. I porównałam go z tym maluszkiem, który tu tak pędzi, więc również trafił do gabloty. Nie zajmuje dużo miejsca, więc no, dajmy mu szansę <laughs> ładnie rosnąć. Tutaj aglaonema puszcza maluszka. Powolutku jej idzie. Dubia. Dubia niestety troszkę ucierpiała na tym przesadzaniu, ale skończył mi się palik, znaczy no, <laughs> mój patyk, więc musiałam odciąć. Szczyt był na tym pędzie, a tutaj puściła nowy. No na razie jest taki mocno wyciągnięty. Tutaj jest węzeł bez liścia, a tu puścił na razie takiego pierdka. A, maluszek. Ale widać, że tu już korzeń powietrzny się przyczepia do deski, także zaraz pójdzie szybciej. Ten liść ucierpiał w trakcie przesadzania. Roślina była nieukorzeniona i nie miał wystarczającej ilości wody. No i prawdopodobnie ten również. Mam nadzieję, że następny już będzie się miał lepiej. I co tam jeszcze? Emerald Gem został pocięty. Tutaj alokazja Pink, coś tam? Pink Princess? Nie Pink Princess. <laughs> Pink Dragon? <laughs> Chyba tak. Tutaj ten Ernesti ma się cudnie. A naprawdę myślałam, że tą sadzonkę stracę, jak wstawiałam ją do korzeniania. Ale jednak te okłady z mchu pozwoliły jej się utrzymać. Żadnego liścia nie straciła. To już idzie następny czad. Może pokażę Wam tutaj, jak wyglądają ich korzenie, bo są naprawdę piękne.
Mojito. Też jest czadowy. Piękny. I puszcza już drugiego, który będzie naprawdę duży. Paraiso Verde. Jak ruszyło, to ruszyło z kopyta. Drugi liść. Można też lekko pouciskać. Pięknie. Dla tej hoi <laughs> Eskimo jeszcze szukam miejsca. Wyciągnęłam ją ostatnio w całości z podłoża i oczyściłam korzenie. Nie wyglądało tam za dobrze, więc dajmy jeszcze jej czas. Poucinałam również sadzonki z tych zdrowszych pędów. Tak w razie czego, żeby się ukorzeniały. I jedna się przyjęła. Także no, też skuteczność nie za duża. Tutaj monsterka, nie monsterka, to jest epipremnum pinnatum Blue na paliku. To, co się dzieje z tym epipremnum variegatą. Cudne. Nie dość, że te liście są takie przepiękne, to jeszcze puścił dwa stożki. Hoja Matylda. Również przecudna. Puszcza liść za liściem. Możecie zobaczyć takie dwa maluszki. Będą to młode liście. To jeszcze z tyłu co? No ten scindapsus w końcu zaczął rosnąć i puszczać duże liście. Bo tam kilka węzłów było łysych. To jest takie piękne liście, a kończy mu się to miejsce. Także pewnie zostanie przełożony do tej gablotki. A tyle, że w tej jest zimniej, bo tutaj jest mata grzewcza, która stoi pod ukorzeniającymi się roślinkami. I tutaj właśnie jest hoja i jeszcze dwie sadzonki dubi tutaj siedzą. Jedna już puściła korzenie, także fajnie. Za niedługo będzie można było dosadzić. I pewnie kupię jakąś szerszą deskę, żeby się mogły spokojnie piąć. A to na dole. No, może nawet obetniemy to. Bo to tu jest już całkiem. Chociaż tu się jeszcze jakoś tako ma. Żeby nie straszyła aż tak bardzo, ale no dobrze nie jest. Już kilka dni nie patrzyłam w korzenie, więc może zajrzymy sobie. Myślałam, żeby ją wyciągnąć. Pojedyncze korzonki wyglądają źle, a tak ogólnie to całkiem spoko. Tutaj widać nawet jakiś wzrost takich hydroponicznych korzeni. Dobra. Królowej damy jeszcze spokój. Ok, Okay. Silver Dragon tu odrzuca dwa liście. No, puszcza jednego, więc słaby bilans. O kurka. Czyżby przędziorek? Okej. Została przetarta. No i nie wiem. Bo to już była raz plaga. Więc te zmiany mogą być po poprzedniej. No ale Siltepecana. Coraz większe już ma te liście. Także czad. I tego pędu na pewno już nie będę ciachać. <laughs> Bo tutaj parowiłam tych sadzonek. Nie wiem, te rośliny to po prostu będzie olbrzymia. Gloriosum tam dalej się ma tak no średniawo. Ale jest ok, bo nie odrzucił żadnych z tych liści. Także powolutku sobie tam leci. Tutaj nowy liść. Obserwuję go, żeby się nigdzie nie zagniótł, ale na razie ma dość miejsca. Tutaj Scindapsus. Idzie nowy liść. Tak samo u tego Ernesti. Coraz większa rureczka. Dobra, zamykamy. I tutaj, no ta górna półeczka. Dwa słodziaki. Grubosz i pieniążek. Troszkę go przetarłam. A tutaj elegans. Tu coś idzie. Następny liść. Także super. Karnosa wydłuża pęd. Tutaj ten Soni strasznie powoli mu to idzie. No ale on też był przędziorkowaty, więc daję mu czas na spokojnie. O, wczoraj podlewałam i nie jestem pewna, czy wszyscy dostali. <laughs> Dobrze, że zajrzałam. Sucho na wiór. Już odrzuca dwa liście. Ach, Ewa, Ewa. Resztki pożywki. Dobra, idę dolać. Okej. I boję się, że to syngonium z tyłu również ma mało, ale żeby je wyciągnąć, <laughs> muszę tutaj rozbroić moją konstrukcję. Dobra, ta rurka podtrzymywała tego filodendrona, żeby nie uciekał. No i syngonium, a ten glon. Dobra, zostało troszkę wyczyszczone.
Może znajdziemy podkładkę. A tutaj już nowy liść zaraz będzie. Pędzi to syngonium. Piękne. Dobra, mamy to. A tutaj patrzcie na to. Musiałam ją już wyciągnąć z tej półki, bo zajmowała jej prawie połowę. Puszcza pełno maluszków z boku. Jeszcze troszkę dam jej spokój i przesadzę ją do większej donicy i spróbuję rozsadzić. Czadowa jest. Była takim maluszkiem. Popatrzcie. Takie porównanie. Czad. O, boję się o zasychające końcówki. Tutaj się już to pojawiło. Ale na razie daję jej czas. Pewnie też gdybym jej tyle nie dotykała, nie przestawiała, to miałaby się lepiej. Begonia została przeniesiona tutaj, z tej prawej gabloty. Z tyłu ta alokazja, na razie dochodzą do siebie. Marble Queen. Tam jest jeszcze jedno. I tam jest jeszcze jedno. To jest pilea czy peperomia? Chyba peperomia. Rośnie jak dzika. A tu co? Pink princeski na odwyku. <laughs> Żeby się już nie paliły. Od żarówek. Tutaj dwa maluszki. Hastatum, Neon Robusta. Z tyłu umierający łosieroki. Plancynoelwum. A tu narrow. Drugi liść, idzie trzeci. To by było na tyle w tym filmiku. Dziękuję bardzo za oglądanie. Jeżeli Ci się podobało, zostaw proszę łapkę w górę. Do następnego, na razie!